Ze stanowiska komentatorskiego witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Za moment rozpocznie się to spotkanie. Miejmy nadzieję, że emocji nie zabraknie.
Hussein Timisir, Insua. No, może teraz. No, szkoda. Nie udało się opanować piłki. Dezeuf. Dośrodkowanie, przejęli piłkę. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Ach, szkoda tej okazji.
Druga taka może się nie przytrafić.
No, zagrał teraz wysoko, ale udało się. Mamy rzut wolny. Nie czekał, już rozpoczęta gra. El Hamdaoui. Próbował, ale nie udało się. Podał ją. El Hamdaoui. Stracili piłkę. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Żółta kartka. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Hussein Timisir. Insua. Ładnie odebrał mu piłkę. Insua. Brawo za to podanie. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Dezeuf. El Hamdaoui. Pierwsza bramka w tym spotkaniu. jeden do zera dla gospodarzy. Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Po nim właśnie tego się spodziewaliśmy.
No i mamy prowadzenie Ajaxu Amsterdam. Hussein Timisir, Insua.
El Hamdaoui. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Aut na wysokości pola karnego, jeśli dobrze to rozegrają, mogą zaskoczyć obronę. Dezeuf pięknie podał. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Ładne wejście, przejęcie piłki. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Wspaniale przechwycił. Dezeuf. El Hamdaoui. Obronił teraz, a mogła to być druga bramka tego zawodnika.
Bramkarz wychodzi zwycięsko z tej konfrontacji.
Ładne dośrodkowanie. Stracili, ale odzyskali piłkę. Dobre, dalekie wybicie. Przechwyt, ale nie opanował. Piłka wciąż w grze. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Insua. Świetnie odzyskał tę piłkę.
Proszę spojrzeć, jaki duch walki.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Brawo! Gol! Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu.
Nie zawahał się ani przez moment. Obrońcy stali jak zamurowani, a on pewnym strzałem pokonał bramkarza.
Pierwsza połowa dla Ajaxu Amsterdam. Prowadzenie zasłużone. Rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut. Dezeuf. Dezeuf. El Hamdaoui. Interesująco zapowiada się ta akcja. Dobra interwencja obrony.
I będziemy mieli out dla Ajaxu. Tezeuf. El Hamdaoui. Znalazł się na czystej pozycji. Jest! Znakomicie! Fantastyczna bramka. Fantastycznie gra ten zawodnik w dzisiejszym spotkaniu. Hat-trick.
Ograł ich wszystkich jak dzieci, a później nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Widać, że będą teraz starali się odrabiać straty, ale nie wiem, czy nie jest to już musztarda po obiedzie.
Wprawdzie, jak mówi stare piłkarskie powiedzenie, dopóki piłka w grze, wszystko możliwe, ale może być późno.
Tezeuf. Ryzykownie, ale udanie. Ładne podanie. No, nie mogą się przebić. El Hamdaoui. Wybiega na pozycję. Dobre odebranie piłki bez faulu. Był faul i rzut wolny. Nie czekali i już zaczęli. Ładna wymiana. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. I piłka wybita do przodu. Piłka wyszła na aut. Wymiana trójki graczy. Zobaczymy, co wniesie w grze zespołu. No przejął, ale nie opanował piłki. Będziemy mieli wrzut z autu. Daleko wybijają. Insua. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Podanie za podaniem, oto znakomita gra zespołu.
Widać.
Rozpoczną od rzutu wolnego. Podanie. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Cała seria udanych podań. Tezeuf. Ładnie dograł. El Hamdaoui. No, ucieka obrońcy. Czy to wykorzysta? Bramka. Powiększają różnicę.
Ależ finezja i czyste uderzenie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Insua. O la la, jaka bramka! Jest gol, popatrzmy. Myślę, że ta bramka zaskoczyła nas wszystkich.
Rzeczywiście w tym spotkaniu nic tego nie zapowiadało. Oni mieli ogromną przewagę.
El Hamdaoui. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Piłka trafia do bramkarza. Gra na cztery do jednego. Takim wynikiem kończy się dzisiejsze spotkanie. Koniec spotkania. To była kwintesencja wszystkiego, co najlepsze w futbolu.
Zaprezentowali dzisiaj kunszt, finezję, zaskoczyli całkowicie rywali. Nie było wśród nich słabych punktów.
To wszystko na dziś. Dziękujemy bardzo za uwagę. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.